Cześć, witajcie z tej strony lopegaming, a to jest już drugi pack opening FIFA trzynaście. I dzisiaj znowu otworzymy sobie dwadzieścia paczek za sto pięćdziesiąt tysięcy. I bez zbędnego gadania, szybko od razu przechodzimy do otwierania paczuszek. Begowicz, Begowicz, Begowicz. No. Szału nie ma. A zresztą co będę. Zobaczę tylko jakie formacje. No za pięćset pójdą może. No i jedziemy. Druga paczuszka, druga, druga, druga. Muszę liczyć, żeby sobie zapamiętać. Kto tym razem? Kto świetny? P, p, p. Hmm, Donovan. Lecimy. No to trzeba szybko z tym jechać, żeby to po prostu szybko skończyć. Trzecia paczuszka, a w niej... Kurde, już myślałem, że to Hugo Lloris. Tak się przez ułamek tak wstrzymałem oddech, ale... Ale jednak nie. To za nami trzecia paczuszka i teraz czwarta. Ten pan jest coś wart, nic nie jest wart. Czwarta za nami. Jedziemy z piątą. Tea. No tak. Kaka nie. Long. Nic ty nie potrafisz. Sprzedajemy. <clears throat> Piąta za nami. A już za... Dzisiaj jest... Dzisiaj jest... Dzisiaj jest... Dzisiaj jest szósty, czyli za cztery dni, już za cztery dni wychodzi demo FIFA czternaście.
O, Kościelnego sobie zabiorę. Montillo. Montillo też sobie zabiorę. To też sobie zabiorę. To też sobie zabiorę. Tak, i wychodzi demo. No i, no i, i będzie demo, będzie można sobie zagrać. Ja będę grał na P C-cie. Mam też klocka, ale nie mam nagrywarki do klocka, żeby to nagrywać, więc z klocka nie będę, tylko z kompa. I jeszcze swoją drogą muszę zamówić preorder FIFA czternaście. I to będę zamawiał na kompa w Ultimate Edition, żeby mieć tych dwadzieścia chyba cztery czy pięć paczek za darmo na start, co może być bardzo przyjemne. Tak, a to jest chyba ósma. Trap. Ósma paczuszka. I teraz będzie dziewiąta. Dziewiąta. Forlan, Diego Forlan z Urugwaju. Ten S P. Nie wiem, może coś. Forlan raczej. Jaka formacja jeszcze? cztery dwa dwa dwa. Nie, dupa. Dupa, dupa. Niestety. Szału nie ma. Kto teraz? Tak, miałem go kiedyś. Mm, skrzydłowy taki. Na początek jest bardzo dobry. Kurde, no i już zapomniałem, która to paczka. Chyba jedenasta albo dziesiąta. Ty, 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 ty. Wszystko won, tutaj nic nie ma, nic nie ma ciekawego, no to to jest po prostu masakra. Masakra. Pedro i Wilshere. Masakra. I kolejna paczuszka. Trzynasta chyba. Powiedzmy, że trzynasta. Laskow, Laskow, Laskow. Laskow, który wygląda jak jakiś ze średniowiecza.
Signal Park. Ta. Czternasta paczuszka i nic. No, tak to zwykle było. Ta, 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 ta. Kiedyś to tak naprawdę więcej lepszych, znaczy lepszych zawodników zdobywałem, otwierając jedną paczkę dziennie, niż tak jak teraz dwadzieścia paczek. Vargas. <clears throat> A weźmiemy ciebie też. I Vargasa też weźmiemy. Wiem, że oni pójdą za psie pieniądze, ale cóż zrobić? Szesnasta. Chyba. Pierre. I e, Moses. Super, nie, naprawdę. To rewelacyjnie idzie. Ta, ta. A, ta. Któż to? No tak. Jakaś bestia widzę. Iwon. Jeszcze trzy paczuszki do końca. Trzy. Guardado? Tak, to Guardado. A weźmiemy sobie ciebie. I Lukas. To też sobie weźmiemy. A reszcie podziękujemy. Dwie paczuszki. Dwie paczuszki do końca. Czy... Chill. Chill. Nie, tak, to świetny zawodnik. On chodzi po jakieś, no... parę milionów chyba. No ale ja jestem już tak bogaty, że... Quicksell. Quicksell, wszystko Quicksell. I ostatnia paczka. Czy w niej coś będzie? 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 Danilo, nie. Nie ma. Nic nie ma. Varane. No, żeby to było FIFA czternaście. Tak jak tam widziałem, no to Varane jest dobry. A tutaj, no to niestety dupa. Dupa, dupa, dupa. Quicksell.
No i to koniec. Jeszcze tylko pokażę wspaniałych zawodników, jakich udało się zdobyć. Tak, Pedro, Donovan, Wilshere, Guardado, Lucas, Montillo, Jarvis i Vargas. No i reszta już niestety nie są świecący. Cienko, cienko, strasznie cienko. Także tak, no i to koniec, taki szybciutki pack opening. Też tylko mogę wam pokazać jeszcze karty, które sprzedaję. Tu już wszystko walę po taniości. Jeszcze tutaj Cavani, Richards, Hart, Nani, Suarez, jeszcze oni mogą się sprzedać, więc jeszcze tak gdzieś dobrze pójdzie z dwa pack openingi jeszcze będą. Może nawet trzy. To już w ogóle będzie. Zaszalejemy. Nie, a tak całkiem serio to... No to ja jestem lopegaming i do zobaczenia w kolejnym pack openingu. Cześć!